I'm going pro.
Przechodzę na zawodowstwo.
I'm going pro.
Poważnie.
Oh, oh, okay.
Jasne.
Yeah. I don't know, you know, uh, you'll probably be about as good as I was.
Pewnie będziesz mniej więcej tak dobry jak ja.
That's kind of the way it works, you know, and I, I, I was below average.
Czyli poniżej średniej.
You know, so, whoa. So you'll probably ultimately rank somewhere around there, you know, so I really, you'll excel at a lot of things, just not this.
Przykro mi, ale tak to niestety jest. Będziesz miał różne inne zdolności.
I don't want you out here shooting this ball around all day and night, all right?
Ale na to trochę szkoda czasu.
All right.
Okay?
Jasne.
All right, go ahead.
Rzucaj.
Hey, don't ever let somebody tell you you can't do something.
Nie daj sobie nigdy wmówić, że czegoś nie potrafisz.
Not even me.
Nawet mnie.
All right?
Jasne?
All right.
Jasne.
You got a dream,
Masz jakieś marzenie.
you gotta protect it.
Spełnij je.
People can't do something themselves.
Ludzie mówią, że się nie da, kiedy sami czegoś nie potrafią.
They wanna tell you you can't do it. You want something, go get it.
Chcesz czegoś, to walcz.
Period.
I już.
Let's go.
Idziemy.